Cześć, witam Was serdecznie w teście kolejnego samochodu, w teście największego dostępnego Volvo, topowego SUV-a w gamie, czyli modelu XC90. W trymiga szybciutko obejdziemy samochód, pokażę Wam, jak to auto wygląda. Tutaj mamy do czynienia z de facto najwyższą wersją wyposażenia, czyli Inscription. Wersja Inscription dorzuca nam kilka chromowanych akcentów, na przykład po bokach z nazwą tejże wersji. W tym przypadku mamy 21-calowe felgi, do felg wrócę jeszcze później. Mamy grill w większości w zasadzie pokryty chromem. Nie wiem, czy Wam to odpowiada, czy nie. Tutaj dodatkowo samochód został pokryty szarym, metalizowanym lakierem. Ten lakier wymaga dopłaty, jak dobrze pamiętam, 4300 zł. Oczywiście w pełni LEDowe reflektory, kierunkowskazy, w ogóle oświetlenie jest tutaj LEDowe. Z tyłu, jak się samochód prezentuje, no jest to kawał wozu. Jeden wielki mastodont. Według dowodu rejestracyjnego auto waży niecałe 2 tony 200 kg, więc no generalnie silnik ma tutaj co robić. Jest to wersja D5 z napędem na 4 koła. Niestety wersja jeszcze sprzed faceliftingu, który został niedawno przeprowadzony, a robi nam to pewną różnicę, ponieważ po liftingu z wersji D5, czyli z diesla, o którym powiem później ze środka, zrobiła nam się tutaj miękka hybryda, czyli diesel połączony z instalacją 48 V, ale mój Boże, mamy co mamy. Bagażnik otwierany w tym przypadku elektrycznie, można go jeszcze otworzyć za pomocą ruchu stopą pod zderzakiem. Roletka. XC90 może być również siedmioosobowe. Tutaj jest wersja siedmioosobowa, z tym, że dwa fotele są w tym przypadku złożone i jak widać mamy tutaj małą piwnicę. Jak jeszcze złożymy fotele tylne w drugim rzędzie, no to naprawdę powstaje nam tutaj mnóstwo przestrzeni. Bagażnik zamykamy. Szybciutko pokażę Wam miejsce z tyłu. No to jest ogromny samochód. Mamy roletki na tylnych szybach.
Jest to ogromny samochód, fotel przedni oczywiście ustawiony pod moje wymiary, ja mam 1,86 m, mamy też panoramiczny dach, szklany dach, w tym momencie zasunięty. Mamy osobną strefę klimatyzacji na tył. Co jeszcze? Zobaczcie zresztą na to wykończenie. Ta specyfikacja, muszę uczciwie się przyznać, że naprawdę mi, mówiąc potocznie, siadła. Naprawdę mi się spodobała ten lakier, te felgi w środku, jak widać, biała, naturalna, skórzana tapicerka Nappa, kierownica jest w ogóle dwukolorowa i to naturalne drewno. Zaraz przejdę do przodu, więc pokażę Wam nieco więcej. Miejsce wystarczająco. Pomimo obecności szklanego dachu, ja mam nad głową jeszcze tyle miejsca, także nie jest źle. Oczywiście mamy osobne też nawiewy na tylny rząd, głośniki audio Bowers & Wilkins i z przodu. Krótko mówiąc, prezentowałem Wam inne modele Volvo, inne modele, głównie XC40 w zasadzie. Wykończenie, jak to wszystko wygląda. Mamy cyfrowe zegary, ale bardzo czytelne. No, te zegary mimo wszystko jednak troszeczkę kuleją pod względem płynności działania, zwłaszcza podczas uruchamiania. Zresztą zobaczcie klimatyzację, ale temperatura jest niesamowicie wysoka. Zobaczcie na zegary. Troszeczkę tutaj jest problem z płynnością. Widać to też po obrotomierzu w czasie jazdy. Mogłoby to się odbywać nieco płynniej, ale dobra, nie jest źle. Wykończenie samo w sobie, no tak jak mówię, naturalne drewno, aluminiowa obudowa tych głośników, systemu audio Bowers & Wilkins. Tutaj również mamy, to jest bodajże chyba Twitter, tak to się nazywa, od tego audio. Ekran główny z nawigacją Sensus. Nie wiem, ja na niego od samego początku nie narzekam, odkąd mam do czynienia z tymi nowymi modelami Volvo. Jest to w formie takiego, powiedzmy, smartfona, można powiedzieć. Tu mamy różne ustawienia odnośnie systemów wsparcia. Ściszymy sobie audio. Systemów wsparcia. Tu mamy ustawienia przykładowo. Chcemy wrócić do ekranu głównego, możemy wcisnąć ten przycisk na samym dole. Proszę bardzo. Działa to szybko, płynnie, jest bardzo czytelne. Moim zdaniem całkiem intuicyjne. Nie mam się tutaj do czego przyczepić. Jeżeli chodzi o wykończenie, No cóż, zobaczcie tutaj na to drewienko. To jest poukładane takimi malutkimi fragmentami i w momencie, kiedy zasuwamy tą roletkę, niestety tu widać ten kawałeczek troszeczkę już odchodzi. Generalnie rzecz biorąc, spasowanie w niektórych miejscach, tu widzicie połączenie tego drewna z aluminiową obudową głośnika, no też mogłoby to wyglądać troszkę lepiej. Tutaj wchodzi mi mały palec. No dobra, to jest trochę czepialstwo. Inna sprawa. Test przypadł mi na temperatury, to jest jeszcze mało, 27 to jest mało. Z reguły temperatury mam ponad 30 w ciągu dnia. I zdarza mi się, że w czasie jazdy dobiegają mnie różnego rodzaju trzaski od czasu do czasu, ale jak temperatura spada, jest wszystko w porządku. Materiały są świetnej jakości, są naturalne, wysokiej jakości, to już powiedziałem. Spasowane, no, nie mam się tutaj do czego przyczepić, jeżeli chodzi o spasowanie, natomiast od czasu do czasu coś słychać. Mam wrażenie, że pod wpływem temperatury to wszystko pracuje, stąd się to po prostu bierze. Tu mamy schowek. Schowek mamy również przed pasażerem, ale on się nie otwiera tradycyjnie. Ja pokazywałem to na Instagramie. Volvo zaaplikowało osobny przycisk. Proszę bardzo. Czary mary i schowek przed pasażerem otwarty. Tu otwieramy szklany dach. Tak to w skrócie wygląda, więc zapraszam Was do oceny. Słuchajcie, nie będę oszukiwał. Każdy model Volvo, jakim miałem sposobność trochę pojeździć, był dla mnie samochodem bardzo przyjemnym w odbiorze, naprawdę dopracowanym, z reguły świetnie wyposażonym, ale już nawet nie o samo wyposażenie chodzi, bo tutaj w tej wersji, w wersji Inscription, jak wspomniałem, mamy sporo elementów, tak jak to Audio Bowers and Wilkins, ten szklany dach, topowe rozwiązania z zakresu systemów multimedialnych. Można sobie to auto skonfigurować start, stop, off, skonfigurować bardzo ładnie, bardzo bogato i człowiek czuje tutaj, na co wydaje pieniądze. Jak to wszystko pracuje, jak to wszystko działa w przypadku topowego SUV-a, topowego modelu. Nie będę ukrywał, że z mojego punktu widzenia XC90 jest u nas w kraju samochodem całkiem popularnym, bo sporo egzemplarzy tego modelu widuje u nas na ulicach. Z czego to wynika? Może mieć to wiele powodów, natomiast Skupmy się na tym, co mamy tutaj w układzie napędowym, na tym dieslu D5. Tak jak wspomniałem, to jest wersja przedliftingowa. W wersji poliftingowej zrobiła nam się z tego miękka hybryda. Natomiast w dalszym ciągu i oznaczona jako B5, co interesujące. W wersji sprzed liftingu wersja D5 oznacza, że mamy dwulitrowego, czterocylindrowego diesla i to niestety słychać, ponieważ kultura pracy, niezależnie od tego, czy silnik jest rozgrzany, czy nierozgrzany, kultura pracy tego silnika naprawdę woła o pomstę do nieba. Ja czasami mam wrażenie, że jadę jakimś wielkim, ciężkim sprzętem rolniczym. No sorry, przepraszam, ale tak niestety jest. Samochód jest znakomicie wyciszony, bo tutaj dodatkowo mamy laminowane przednie szyby, czyli boczne z przodu i tą frontową. Jest tutaj naprawdę cicho, nawet podczas prędkości autostradowych. Więc jeżeli chodzi o komfort akustyczny, naprawdę nie mam się do czego przyczepić, ale ten silnik słychać. Przy czym to jest, wydaje mi się, jego jedyna wada, ponieważ wiemy oczywiście, że Volvo od pewnego czasu upiera się, że nie będzie robić, nie będzie produkować silników większych niż dwulitrowe i czterocylindrowe. Niestety, V6 już tutaj nie uświadczymy. Natomiast ten diesel ma 2 litry, ma 235 koni na papierze i górę momentu obrotowego, bo tych newtonometrów jest tutaj 480. I mówiąc szczerze, jeździłem z tym silnikiem w XC60 i ten silnik z XC60 czynił ten samochód naprawdę zrywnym, szybkim. Tutaj ten silnik jest zdecydowanie odpowiedni. Radzi sobie z masą samochodu, radzi sobie z samym samochodem jako takim. Jest naprawdę odpowiednim źródłem napędu, a do tego potrafi być przyjemnie oszczędny, ponieważ mi z ponad 400-kilometrowej trasy, jakieś 430 km, gdzie w większości to były drogi ekspresowe, średnie zużycie paliwa według komputera to było 7,1, więc nie ma chyba skandalu. Po mieście no to trzeba liczyć jakieś 12 litrów, no niestety. Mamy tu jeszcze napęd na 4 koła. Mamy skrzynię automatyczną Geartronic, która jest raczej z typu tych skrzyń, które nie są może najszybsze, jeżeli chodzi o prędkość jej działania, ale są całkiem kulturalne. Bo muszę przyznać, że Ona nie zmienia biegów najszybciej na rynku, ale robi to w sposób całkiem przyjazny, całkiem kulturalny. Odpowiedni do tego typu samochodu. Układ kierowniczy, generalnie też bym go nazwał odpowiednim do tego samochodu. Najprzyjemniej jest w trybie komfort. Najprzyjemniej jest w trybie komfort. Ten układ kierowniczy stawia oczywiście przede wszystkim na wspomaganie, na to, żeby kierowcy było tutaj jak najprzyjemniej, więc nie mamy tutaj precyzji godnej chirurga, precyzji godnej takiej skalpelowej precyzji. Nawet jak wrzucimy tryb dynamiczny, owszem, ten układ kierowniczy się nieco usztywnia, ale przyznam szczerze, że cały czas mam wrażenie, że to jest taka sztywność troszkę sztuczna. Nie do końca mi się to podoba, ale biorąc pod uwagę, z jakim samochodem ogólnie mamy do czynienia, że to jest auto, które na pierwszym planie stawia komfort i wygodę podróżowania, a nie ma być samochodem sportowym, to jest w porządku. To jest naprawdę w porządku, układ kierowniczy jak najbardziej jest do zaakceptowania. Jeżeli chodzi o sam komfort, prowadzi mnie to do zawieszenia. Tutaj mamy zawieszenie pneumatyczne. Generalnie jest z tym zawieszeniem wszystko w porządku w trybie komfort. Ono naprawdę przyjemnie filtruje wszelkie nierówności. Stara się izolować nas od wszelkich nierówności czy ubytków w drodze. Natomiast mam wrażenie, że te 21-calowe felgi, zwłaszcza przy krótkich, poprzecznych nierównościach, niestety, ale jakieś dobicia się dostają do wnętrza. Nie wiem, na ile jest to wina samej pneumatyki, a na ile po prostu rozmiaru tych felg, bo profil opony w tym przypadku to jest 40. To naprawdę nie jest dużo. Więc jeżeli ja konfigurowałbym taki samochód dla siebie, to zdecydowanie 20 cali to i dobrze by to wyglądało i myślę, że komfort jazdy mógłby być ciut większy. Natomiast sama pneumatyka w Volvo, ujmę to w ten sposób, sorry, ale do poziomu Mercedesa jednak trochę Szwedom brakuje. To nie jest to samo. Ale wygodnie i komfortowo jest, jak najbardziej. Z wad, co mi w tym samochodzie przeszkadza?
No cóż, efekt czepialstwa to były te nie do końca płynnie działające zegary, o czym wspominałem. Może gdzieniegdzie spasowanie poszczególnych materiałów mogłoby być jeszcze lepsze. No cóż, za każdym razem trzeba, jeżeli nam to oczywiście nie przeszkadza, odłączać system start-stop, bo nawet kiedy w czasie jazdy, nie gasząc silnika, zmienimy sobie tryb jazdy, przykładowo z komfortu wrzucimy na eko albo na odwrót, to ten tryb się automatycznie z powrotem włącza, więc cały czas trzeba o tym pamiętać. Niestety, ale dostęp jest bardzo prosty, to co Wam pokazywałem. Tu są wszystkie systemy wsparcia, więc dostęp do tego wszystkiego jest łatwy i przyjemny. Co jeszcze? Generalnie rzecz biorąc, prowadzi mnie to do pewnej konkluzji, a mianowicie XC90 jako, jak wspomniałem, samochód, wydaje mi się z moich obserwacji całkiem popularny u nas, jest autem naprawdę dopracowanym, autem porządnym. Natomiast ja, konfigurując, trochę się pobawiłem konfiguratorem, skonfigurowałem sobie ten samochód pod siebie i mówiąc szczerze, wersja nie Inscription co prawda, ani R-Design, wersja Momentum Pro, która jest na ten moment dostępna, ale już ta wersja poliftowa <clears throat> z tym układem miękkiej hybrydy B5 i doposażona w bardzo dużo elementów w środku z naturalną skórą i tak dalej. Wyszło mnie to około 350-360 tysięcy złotych, co biorąc pod uwagę na to, co dostajemy w zamian, dostajemy kawał wozu, kawał luksusowego, wygodnego, przyjemnego, dobrze wykonanego samochodu, to nie są jakieś pieniądze skandaliczne, szczerze mówiąc. A przyznam się, że jeżdżąc XC60, XC40, S90, w żadnym z tamtych samochodów nie czułem się tak dobrze jak tutaj. Nie wiem, na czym to polega, ale w tym samochodzie, z racji tego, że ono jest tak dobrze wyciszone, ma świetne audio, chociaż jak porządnie rozkręcimy subwoofer w tym przypadku i damy naprawdę muzykę głośno, to w przypadku głośnika po mojej stronie, po stronie kierowcy, dochodziło mnie jakieś dziwne rezonowanie. Nie wiem, czy to przypadek, czy coś tu rzeczywiście jest na rzeczy. Nie mam zielonego pojęcia. Ale zwracam na to uwagę. Do brzegu.
Jest mi tutaj dobrze, jest mi tutaj wygodnie, ja się w tym samochodzie wyciszam i mam takie wewnętrzne poczucie, że ja nic nie muszę. Nic po prostu nie muszę, nigdzie mi się nie spieszy, nikt mnie nie pogania. Jest mi tutaj po prostu dobrze. Więc uważam, że jeżeli ktoś bierze pod uwagę kupno takiego samochodu jak XC90, samochodu, który jest wielkim kawałem SUV-a, jest wielkim samochodem, stosunkowo ciężkim, to myślę, że będzie zadowolony. Cóż, to tak na szybko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że dotrwaliście do tej części filmu. Zapraszam Was na test kolejnego samochodu, który będzie... No nic, nie będę nic zdradzał. Mam nadzieję, że będzie równie interesujący. Także do zobaczenia. Trzymajcie się, hej.